Słownictwo angielskie. Człowiek, dane osobowe. Imię i nazwisko. First name and surname. Imię lub nazwa osoby lub imię i nazwisko. Name. Name. Imię, czyli typowo nasze pierwsze imię, na przykład Arek, Marek i tak dalej. First name lub forename lub given name. First name. Forename. Given name. Nazwisko. Surname. Surname. Nazwisko. Możemy również spotkać się z amerykańską odmianą last name. Last name. Lub brytyjską odmianą second name. Second name. Przezwisko lub ksywka. Nickname. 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 Pełne imię i nazwisko. Full name. Full name. Drugie imię. Middle name. Middle name. Nazwisko panieńskie. Maiden name. Maiden name. Nazwisko po mężu. Married name. Married name. Nazwisko lub nazwisko rodowe. Family name. Family name. Ksywka lub pseudonim. Nick lub pseudonym. Nick. Pseudonym. Podpis. Signature. Signature. Imię męskie. Male name. Imię żeńskie. Female name. Male name. Female name. Inicjały lub parafka. Initials. Initials. Autograf. Autograph. Autograph.
Imię nadane na chrzcie. Christian name. Christian name. Jak się nazywasz? Jak masz na imię? Jak ma pan, pani na imię? Jak się pan, pani nazywa? What's your name? Na to pytanie możemy odpowiedzieć zarówno podając tylko swoje imię, jak i podając imię i nazwisko. What's your name? Jak ma pan na imię? What's your name, sir? Jak ma pani na imię? What's your name, madam? What's your name, sir? What's your name, madam? Mam na imię Wilhelm, ale przyjaciele nazywają mnie Billy. My name is William, but my friends call me Billy. My name is William, but my friends call me Billy. Jestem Jan. Mam na imię Jan lub nazywam się Jan. I'm John. My name is John. I'm John lub my name is John. Jak nazywa się twoja córka? Lub jak ma na imię twoja, wasza, pana lub pani córka? What's your daughter's name? What's your daughter's name? Mój syn nazywa się John Smith. My son's name is John Smith. My son's name is John Smith. Jak ma on na nazwisko? What's his surname? Jak ma ona na nazwisko? What's her surname? What's his lub her surname? Ona ma na nazwisko Smith. Her surname is Smith. Her surname is Smith.
Proszę wypełnić ten formularz. Fill in this form, please. Lub fill out this form, please. Lub fill up this form, please. Fill in lub out lub up this form, please. Proszę tutaj podpisać. Please sign here. Please sign here. Masz drugie imię? Do you have a middle name? Do you have a middle name? Tak, na drugie imię mam Marek. Yes, my middle name is Mark. Yes, my middle name is Mark. Nie, nie mam drugiego imienia. No, I don't have a middle name. No, I don't have a middle name. Jak się wymawia twoje imię? Jak się wymawia pana imię? Lub jak się wymawia pani imię? How do you pronounce your first name? How do you pronounce your first name? Jak się pisze twoje nazwisko? How do you spell your surname? How do you spell your surname? To uniwersalne pytanie, którego możemy użyć, aby poprosić o przeliterowanie dowolnego słowa. Wystarczy zastąpić your surname określeniem tego, co chcemy przeliterować. Na przykład, jak się pisze to słowo? How do you spell this word? How do you spell this word? Jakie jest twoje pełne imię i nazwisko? Lub jak brzmi twoje pełne imię i nazwisko? What is your full name? What's your full name? What is your full name?
Na to pytanie odpowiadamy zazwyczaj pełnym imieniem i nazwiskiem, wraz z drugim czy nawet trzecim imieniem, jeśli mamy. Nazywam się Jan Marek Smith. My name is John Mark Smith. My name is John Mark Smith. Możemy też spotkać się z takimi zwrotami grzecznościowymi jak pan, mister, pani, miss, użyte w stosunku do kobiety zamężnej lub niezamężnej, miss. Pani, użyte w stosunku do kobiety zamężnej, missus, missus. Lub pani, użyte w stosunku do kobiety niezamężnej, miss. Tamto jest miss, a to jest miss. To mój nowy nauczyciel, pan Smith. This is my new teacher, mister Smith. This is my new teacher, mister Smith. Zadanie na pisanie. Napisz w komentarzu poniżej odpowiedź na te dwa pytania. What's your name? Do you have a middle name? Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages kropka p l posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci M P trzy do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!